Moje ulubione gadżety ubiegłego roku. Mamy tutaj cable wrapper od Delta Hub. Ładowarkę od Maca możemy sobie bez problemu zwijać na coś takiego. Przychodzi to w ten sposób. Dwa takie plastiki, które możemy sobie nakleić na ładowarkę. No zmieniło to moje życie. Ładowarka 3 w 1 od zbitej szybki. Możemy tutaj naładować kilka urządzeń naraz. AirPodsy i do tego jeszcze Apple Watcha. Tutaj mamy Hold X od Delta Hub. To są dosłownie dwa samoprzylepne magnesy, dzięki którym nasz dysk trzyma się laptopa i nam nigdzie nie dynda. I w podróży nic mi tutaj nie przeszkadza. DJI Osmo Pocket 3 to taka mała kamerka, którą możemy nagrywać się wszędzie. Ma wbudowany gimbal, nagrywa w 4K w S-Logu i chyba podbiła serce każdego filmowca w roku 2025. Jeżeli nie macie Smart TV, to każdemu polecam Apple TV. To przystawka do telewizora, dzięki której mamy Smart TV, możemy pobrać sobie Netflixa, HBO Maxa, Disneya i wszystko chodzi giga płynnie. Poza tym bez problemu możemy udostępniać ekran z iPhone'a i puszczać sobie na przykład TikToki na telewizorze. No i ostatni, najświeższy zakup, bo chwilę przed Sylwestrem, konsola ROG Ally X. Ta konsola jest, słuchajcie, na Windowsie, co pozwala nam na instalowanie różnych gier, nawet takich starszych, jeżeli chcemy sobie popykać. Co mówi popykać? Pamiętacie ten ekran startowy? No na jakiej konsoli teraz to uruchomicie? ROG Ally ma obsługę Steama, Epic Gamesa, Xboxa. Wydajność jest niesamowita i można jej używać jako konsoli do telewizora. Dajcie znać w komentarzu, jaki był wasz ulubiony gadżet technologiczny ubiegłego roku, no i zaobserwujcie mój profil po więcej tego typu wideo.